Trochę zwierząt, takich śmiesznych akcji, z nimi oczywiście w roli głównej, a ze mną nadal pani Monika Siemiaszko, która jest z firmy Dog N'Cat, czyli salonu piękności dla zwierząt. I butiku jednocześnie, co oczywiście mogli Państwo wcześniej zobaczyć.
Dokładnie tak.
Jestem ciekaw, jakie zwierzęta najczęściej do Państwa trafiają?
Powiem tak, nie dyskryminujemy żadnej rasy. Nie ukrywam, że najczęściej są to psy ras York, tak Westy, Maltańczyki, sznaucery. Jeśli chodzi o koty Persy, koty norweskie również bardzo często się u nas pojawiają.
No to w takim razie też muszę się zgłosić.
Jednak jak... Zapraszam. Oczywiście, no jak wspomniałam, żadna rasa nie jest dyskryminowana. Każdy pies tak samo potrzebuje odpowiedniej pielęgnacji. O każdego psa, o każdego kota trzeba zadbać. Tak więc
A pojawiają się psy agresywne?
nie, psy agresywne się nie zdarzają oczywiście, jeżeli jest taka konieczność, jeżeli jest taka potrzeba, zakładamy psu kaganiec, między innymi też dla własnego bezpieczeństwa, ponieważ nigdy nie wiemy, jak pies będzie reagował.
No oczywiście.
Z reguły są to jednak psy, są to zwierzęta przyzwyczajone do wizyt w tego typu miejscach, w tego typu salonach.
Tak jak rozmawialiśmy przed wejściem na antenę, chciałbym też zmienić temat na trochę bardziej nieprzyjemny, czyli porozmawiać o tym, jak zwierzęta są w ogóle traktowane. Ostatnio dowiedziałem się, że w poznańskim schronisku jest ponad 200 miejsc dla psów, a tych psów tam już jest 600. W takim razie może jak z Pani doświadczenia, z Pani perspektywy to wygląda? Czy zwierzęta w Poznaniu chociażby są źle traktowane? Czy przybywa tych zwierząt na ulicach?
Powiem tak, może nie chodzi tutaj jakby o zamierzone złe traktowanie tych zwierząt, ponieważ wydaje mi się, że już minęły czasy, kiedy pies był trzymany tylko i wyłącznie na łańcuchu, teraz raczej są to członkowie rodziny. Jednak bardzo często decyzja o kupnie psa czy kota jest nieprzemyślana i ludzie dopiero w okolicy wakacji zdają sobie sprawę z tego, że jednak nie mają co z tym psem, co z tym zwierzęciem zrobić. I bardzo często one trafiają do schronisk, dlatego no mimo wszystko radziłabym tutaj zwracać uwagę na to, czy ludzie są w stanie zapewnić temu zwierzęciu odpowiednią pielęgnację i czas.
No tak, więc dlatego powinniście Państwo się dobrze zastanowić, zanim kupicie sobie zwierzątko, bo oczywiście takim zwierzęciem opiekować się trzeba cały czas. Powracając teraz do bardziej przyjemnych rzeczy, jakimi są na przykład Międzynarodowe Targi Poznańskie, będzie wystawa i to międzynarodowa.
Dokładnie tak. 20-21 października będzie można znaleźć podczas targów w czasie wystawy, Międzynarodowej Wystawy Psów Rasowych w Poznaniu, gdzie zapraszamy serdecznie. Oczywiście, jeśli ktoś chciałby porozmawiać na temat oferowanych przez nas artykułów, czy na temat pielęgnacji zwierząt, zawsze można się do nas zgłosić.
Interes bardzo pięknie i kolorowo wygląda i także się rozkręca, bo planują Państwo także poszerzyć swoją sieć.
Póki co są to raczej dalekosiężne plany, jednak nie wykluczamy takiej możliwości. Jeśli będzie zapotrzebowanie, oczywiście istnieje możliwość otwierania kolejnych salonów, ale to z czasem.
Z czasem. Dlatego my też Państwa zapraszamy do takiego salonu spa, ale także butiku, gdzie mogą Państwo dokonać, aż mi z wrażenia ucho wypadło, pięknego zakupu dla swojego ukochanego zwierzaka, ulica Literacka 45.
Dokładnie tak. Strzeszyn Grecki, zapraszamy serdecznie.
I tym miłym akcentem kończymy rozmowę o naszych zwierzętach i za chwilę przejdziemy do pięknego podróżowania. Zostańcie z nami.